Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Fantasy Ekstraklasy, czyli Zagrajmy w EkstraCup. Oczywiście przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, komentarzu, no i jeśli nie subskrybujecie tego kanału, no to oczywiście klikajcie w ten czerwony przycisk. Dzisiaj mamy końcówkę dziewiątej kolejki, która jest bardzo mocno rozłożona w czasie, no i zapowiedź dziesiątej kolejki, więc troszkę tych spotkań będzie. Dziesiąta kolejka również nie będzie pełna, więc tutaj stwierdziłem, że połączę to, no bo jak widzicie tutaj, już Wam pokazuję to, dzisiaj w piątek dziewiąta kolejka, dwa mecze, we wtorek jeden mecz, a dziesiąta kolejka zaczyna się w sobotę i jest 6 spotkań przez 3 dni, więc tutaj naprawdę to jest bardzo mocno rozłożone. Ja stwierdziłem, że chyba nie będę zmieniał nic w tym składzie, bo <laughs> nawet nie wiem za bardzo co tu zmienić, więc takie podejmę ryzyko, że nic tu nie będę po prostu w tym składzie zmieniał na tą dziesiątą kolejkę. Zostawię tak jak to jest. Widzę, że tu wszyscy są na zielono, więc chyba nikt kontuzji nie ma. I jeszcze będę musiał tylko po prostu pozmieniać tylko o coś takiego zrobić, że nie będą grać na razie, więc tak tylko to ustawię, zapiszę sobie ten skład i tak to będzie wyglądać na dziesiątą kolejkę moją. Mam nadzieję, że to będzie dobre rozwiązanie. No mógłbym ewentualnie tego Bilińskiego wywalić, no bo i tak nie zagra, no ale już nie będę tutaj nic zmieniał po prostu. Dobra, więc jeśli chodzi o to, to mamy jasność. Na razie jestem na 8. pozycji. Nie wiem, jak to będzie po tej kolejce łączonej. Mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. Możemy zobaczyć, jak to wygląda. Czy dużą mam stratę? No sporą. 34 punkty to jest dość sporo, więc chyba jednak na tym 8. miejscu się utrzymam. Chyba że jakimś cudem uda się polecieć do góry. No więc tak, co tu jeszcze? No na pewno kupon. Kupon postawiłem, a więc taki. No jest 9 spotkań na nim, więc jest wszystko od piątku do wtorku, że tak powiem. No i co? Zaczynamy od razu od omawiania. Pierwsze spotkanie Lechia Gdańsk, Śląsk Wrocław. Tutaj postawiłem, że obie drużyny strzelą gola. Kurs 1,60. Ogólnie ten kupon będzie taki bardziej bezpieczny jak dla mnie, ale starałem się go rozkminić najlepiej jak potrafiłem. Następne spotkanie Górnik Zabrze Piast Gliwice. Tutaj postawiłem na Górnika, mimo że to jest troszkę takie derby, Ale myślę, że dadzą radę. Piast bez formy, nisko w tabeli. Górnik też taka forma mieszana, ale odpoczęli po przerwie reprezentacyjnej, więc myślę, że dadzą radę. Kurs 2,50, bo nie wiem, czy powiedziałem. Następne spotkanie już sobota. Zagłębie Lubin, Stal Mielec. Tutaj postawiłem na Zagłębie. Stal Mielec też jakoś rewelacją sezonu nie jest. Zagłębie myślę, że jest takim ligowym średniakiem i powinno dać radę u siebie pokonać Stal. Kurs 1,75. Następne spotkanie Warta Poznań, Wisła Kraków. Tutaj postawiłem podwójną szansę na remis, czyli pierwsza połowa lub na koniec spotkania musi paść remis. Kurs 1,68. No tutaj nie byłem pewny, czy ktoś po prostu będzie dominował w tym spotkaniu, więc tak to postawiłem. Następnie przechodzimy już do następnego dnia. Lech Poznań, Raków Częstochowa. No tutaj długo się zastanawiałem, czy ten Raków czasem nie zaskoczy Lecha, ale Lech teraz odpoczywał, dopiero będzie miał mecz chyba w czwartek w Lidze Europy, więc myślę, że wyjdą podstawowym składem i dadzą radę Rakowowi i postawiłem czystą jedyneczkę, kurs 2,05. Następnie Cracovia Legia Warszawa, no tutaj postawiłem na Legię, mimo wszystko Cracovia w dobrej formie, ale myślę, że Legia da radę wyrwać to zwycięstwo, kurs 2,20, oczywiście typ czysta dwójeczka. No i tutaj przechodzimy do następnego dnia. Piast Gliwice z Lechią Gdańsk, czyli to już drugi mecz Lechii. W tamtym postawiłem, że strzelą bramkę. Tutaj stawiam, że ten mecz wygrają po prostu z Piastem i tutaj kurs 3,20. Także no dość duży. Tutaj takie dosyć niepewne to jest, no ale mam nadzieję, że się uda. No i zostały dwa spotkania, Jagiellonia, Wisła Płock. Tutaj postawiłem na Jagiellonię. Jagiellonia no tak w kratkę troszkę gra, ale myślę, że u siebie dadzą radę Wisełkę pokonać. Kurs 2,06. No i ostatnie spotkanie Podbeskidzie, Zagłębie Lubin. Tutaj postawiłem, że obie drużyny strzelą bramkę. Kurs 1,54. No, czy to się uda? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Do wygrania 947 zł, za postawione oczywiście 2. No i co? Myślę, że to będzie tyle chyba na tym odcinku, bo pojedynków żadnych nie mam, bo jakoś ostatnio te pojedynki nie są w cenie, że tak powiem. Tak jak widzicie, nie mam pojedynków. Mogę w sumie kogoś wyzwać, ale nie będę szukał teraz nikogo, więc myślę, że to by było tyle na tym odcinku. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i na razie.